Hejko, witajcie, witam się z wami z tego zielonego miejsca. A dlaczego? Bo zielony uspokaja. Chciałabym wam dzisiaj w tej pięknej scenerii poopowiadać trochę o fotografii ulicznej, z czym to się je, jak do tego podejść, co robić, żeby ona wyglądała dobrze. Bo widzę chociażby po grupach facebookowych, że nie do końca każdy rozumie idei fotografii ulicznej. Dlatego mam nadzieję, po tym filmie będziecie wiedzieć już więcej, będziecie robić to dobrze.
You're giving me wind and rain.
Reportaż uliczny jest dość prosty, nie wymaga jakiegoś większego zaangażowania sprzętowego. Po prostu wystarczy, że weźmiesz aparat, idziesz na ulicę i robisz zdjęcia. To naprawdę jest proste. I teraz są dwie szkoły. Pierwsza mówi o tym, że idziesz w jakieś konkretne miejsce i czekasz na okazję. Na przykład siadasz na ławeczce, czekasz, aż w kadrze coś się zadzieje, wtedy robisz zdjęcie. Albo po prostu szwędasz się po ulicy i sam szukasz takich kadrów.
Don't wanna overthink it, baby.
Kolejna rzecz to reportaż uliczny nie może być aranżowany. Dokumentujesz to, co wygląda tak, jak wygląda i tyle, i nic więcej z tym nie robisz. Wyjątkiem jednak będzie sytuacja, jak na przykład jesteś w jakimś egzotycznym kraju typu, nie wiem, Indie i nagle przed twój obiektyw stanie jakiś pan w ładnej, kolorowej szacie i się w twój obiektyw uśmiechnie, to nie możesz mu powiedzieć sorry, odejdź, <laughs> psujesz mi kadr, tylko zrób mu zdjęcie, bo on ci pozuje. On jest też elementem fotografii ulicznej, bo tak się ustawił w tym momencie. Po prostu chodzi o to, że ty nie masz aranżować świata wokół ciebie, ale jak świat się zaaranżuje pod ciebie, to jest dobrze. Jakkolwiek to brzmi. To samo dotyczy też obróbki. Nic nie usuwasz, nic nie upiększasz, zostawiasz tak jak jest. Jedyne, czym się możesz bawić, to kolorami, barwą. Możesz zmienić świat na niebieski czy żółty, why not? Tylko zastanów się, czy to jest akurat wtedy potrzebne. <laughs> Mam nadzieję, że ten etap jest zrozumiały. Pójdę troszeczkę dalej, zobaczymy, co jest tam dalej. O tyle jest tu fajnie, że tu w ogóle nie ma ludzi. No ale jest godzina 8, więc dlatego pewnie ludzi nie ma. No i teraz największy problem, zdjęcie musi mieć temat. Musi mieć jakiś motyw przewodni, przesłanie, bo jak tego nie ma, no to sorry, zdjęcie jest słabe. Jak ono o niczym nie mówi, nic nie przedstawia, nic nie prezentuje. Jak widać, przestali się spotykać chyba w 2018, ale nikt nie wie dlaczego. Jak zatem poznać, że zdjęcie, które robisz, nie ma żadnego przesłania? To proste. Wystarczy, że nikt poza tobą go nie rozumie. Pokazujesz komuś zdjęcie, on patrzy na nie i mówi to wtedy to oznacza, że to też nie ma żadnego tematu. Ja ci mogę zrobić zdjęcie na przykład tego budynku, co jest przede mną.
O, ustawić mniej więcej taki kadr i co to mówi? Nic to nie mówi. Garaże i chata. I jak ja widzę na tych grupach facebookowych, nie wiem, że na jakimś festiwalu jakiś facet z papierosem wychodzi z tojtoja albo ktoś je hot doga pod żabką, to nie jest fotografia uliczna, to jest taki przypadkowy pstryk, który o niczym nie mówi. No facet wyszedł właśnie z kibla, a ktoś właśnie coś je. No i co z tego? O czym to mówi? <laughs> O niczym. Dlatego staraj się pokazać to, co nie jest oczywiste i co nie każdy może zobaczyć, bo takiego pana wychodzącego z toalety albo z garażu, no może zobaczyć każdy.
<laughs> Yeah, boy.
I tu kolejna rzecz, która przychodzi mi do głowy, to staraj się, żeby twoje zdjęcie było jak najbardziej proste. Jeśli dasz w kadrze zbyt dużo elementów i ciężko jest tak naprawdę patrzeć na to zdjęcie, oko wariuje, szaleje, nie wie na co patrzeć, to znaczy, że też zdjęcie zostało źle przemyślane. Jak zdjęcie nie ma żadnego punktu zaczepienia i nie wiadomo na czym się skupić, to zdjęcie jest źle zrobione.
Baby, you give me ice.
Z tych wszystkich najbardziej chyba podobają mi się te ala drewniane. Staraj się zatem zaciekawić czymś odbiorcę, pokazać mu to, czego jeszcze nie widział. Bo zrobienie, no nie wiem, zdjęcia drzewa czy lasu, każdy już widział drzewa i lasy, no chyba że pochodzi z jakiegoś innego regionu świata, gdzie rosną tylko kaktusy, to wtedy takie zdjęcie robi na nim wrażenie. Zobacz teraz zdjęcie, które zrobiłam kiedyś po nawałnicy. Z pewnością oglądasz to zdjęcie dokładniej, dłużej niż jakieś zwykłe zdjęcie, ponieważ jest ono inne, zaciekawiło cię i o to w tym właśnie chodzi, żeby przykuć uwagę, żeby zainteresować i żeby ktoś oczami kupił to, co zrobiłeś. I teraz do wszystkich moich hejterów, którzy zaraz napiszą pod spodem.
Ble, to nie jest reportaż uliczny, to jest las. To są powalone drzewa. Nie ma tu nic z fotografii reportażowej.
No prawda, jest tu bardzo dużo fotografii reportażowej, jest to dokumentacja wydarzenia, które wydarzyło się kiedyś na północy Polski. Chodzi o to, że ty swoimi zdjęciami masz pokazywać świat, pokazywać ludziom to, czego sami na co dzień nie dostrzegą, czego nie zobaczą, pokazać im coś, czego jeszcze nie widzieli. I o to chodzi w fotografii takiej ulicznej, reportażowej. No ale jak widzę, w środzie też są powalone jakieś słupy energetyczne, więc trzeba tylko poszukać i się znajdzie coś fajnego. I ogólnie nie trzeba jechać do jakiegoś dużego miasta, żeby robić dobre zdjęcia fotografii ulicznej. Wystarczy po prostu pójść w miejsce, w którym się mieszka. No ale jeżeli faktycznie mieszkasz w miejscu, gdzie są 2-3 domy na krzyż i ciężko jest tam generalnie coś zrobić, bo nikogo tam nie ma, nic tam nie ma, to powiem Ci, w czym problem podjechać do jakiegoś większego miasta w swojej okolicy. No, żaden. Ino trzeba chcieć, nie? Jak coś, to nie jest zwolnione tempo. Tak po prostu jeżdżą w Polsce pociągi, dlatego ciągle mają spóźnienia.